Modliszka. Na Kaszubach modliszka. Ale ładna. Ja pierdolę, modliszka.
Nie pierdolisz.
No modliszka, kurwa.
Ty tak pierdolisz.
Ale beka. <laughs> Kurwa modliszka, ty. Jaka pizda w ogóle.
No się pomodli?
Tak, zapierdala. Spierdoliła. Jest. Ale beka, ty.
Nie.
Kurwa modliszka na Kaszubach.
Nie, nie wierzę, nie wierzę.
<laughs> No park zapierdala, ty.
A on ma haczyki na łapach.
Ale beka.
To jest koń polny.
To jest modliszka, kurwa, nie koń polny.
To ty jesteś, kurwa, osioł kaszubski, kurwa.
I o, i o. Ale beka, ty.
Dobra, to żarty żartami.
No.
A tu wyłącz na radę, kurwa.
Kurwa, spierdalaj! Za tę modliszkę.
Okej, za kurwie.
Nie.
Pleks odpalę.
Ona ci zakurwi, ona, ona, ona umie karate. Jaka beka, ty.
No łapią.
Pierwsza raz modliszkę widzę na żywo.
Ja?
No naprawdę. Ale beka, ty.
Bo też chcesz zapalić?
Już palę.
Zajebista.
Ja to robię, żeby ci tak mi nie dała. Ci nie robię.
Byś nie dała, czy byś dał?
No. Tydzień.
Uśmiechnij się. Jesteś w telewizji. Na YouTube'a pójdziesz. Ale beka, kurwa. Modliszka.